Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, wczoraj była burza. Blokowałem instalację. Później byłem rozblokować, zapuścić, żeby się powracały na wschód. No i zapomniałem sobie trzeciego sterownika włączyć, który właśnie zawiaduje powrotem tamtego trackera. Jest godzina 7:40, także jest okazja zobaczyć, ile daje tylnia strona bifacjala, która jest dodatkowo jeszcze, jak widzimy, delikatnie. O, już momencik, przybliżę. Zacieniona, jeszcze tam jest na panelach. Także zobaczymy, ile daje tylnia strona teraz w tym momencie w porównaniu do tej instalacji 3,85 kW, bo tutaj jest instalacja 5 kW na bifacjalu właśnie. Ja go zapuszczam sobie, kawałek jeszcze pójdzie w tą stronę i później zacznie wracać i będziemy obserwować na falowniku, jaki jest przyrost mocy w ciągu praktycznie tych 10 minut, bo on około 10 minut powinien wrócić bez problemu. Także <clears throat> ten ustawiony do słońca, elegancko. Idę przestawiać tamtego i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pasowałoby mi to zrobić z jednego ujęcia, żeby nie było, że coś ściemniam, bo później mi zarzucą, że siema Szaryś, że znowu coś mogę zakombinować, albo co, raczej się nie zdarzyło, ale jak to wiecie, jak to jest, różnie to bywa. Także idziemy. Cyk, cyk, cyk. I tutaj mamy na starcie tak. 385 daje nam 2591 watów, a tylnia strona daje nam 560 watów i już zrobiła 1 kWh. A tutaj nam zrobiło 3,8, także tu nam zrobiło 1 kWh z 1 kW, a tam nam zrobiło 1 kWh. Dobra, zapuszczamy go. Tu mam trzy sterowniki, ten jest 385, a te dwa są od piątki, tutaj mi czasu zaczęło brakować. Ustawiłem sobie na tym automat, a tu zostało na off. I po prostu, no zapomniałem o tym. Także, jej, przepraszam, nie to. Zapuszczamy go na sztywno. On sobie wróci później. Minutę go puszczę jeszcze, żeby stanął do normalnej pozycji. I jedzie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie mamy 550 watów. Tutaj trzeba będzie pewnie przybliżyć, znaczy przyspieszyć, to może inaczej zrobię. Stop klatkę i zacznę od nowa nagrywać i później przyspieszę właśnie to całe to.
Zobaczmy, w jakiej pozycji już jest tracker. Jak widzicie, zaczyna nam tutaj pomału rosnąć. Tutaj z ogrodu z odległości będzie lepiej widać. Po prostu szaliś. Cześć. No i teraz jeszcze jest plecami, ale zaczyna już rosnąć. No to takie zmiany bardziej chyba rzucania tego cienia tak naprawdę na niego. Ale pomalutku sobie jedzie i za chwilę, żeby tak stanął bokiem, to wtedy już na pewno zacznie to szybciej przerastać. Także te wszystkie chwile, które są z, jak to mówię, jak kręcę sam falownik. Szkoda, że nie mam drugiego tutaj, żeby zmontować później dwa ekrany, ale aż taki mocny nie jestem w tym wszystkim. Tutaj, żeby było, że się jeden obraca, a drugi pokazuje właśnie licznik. No niestety, może i mam takie programy, ale nie umiem ich obsługiwać. No życie, człowiek wszystkiego nie będzie umiał. Także wracamy i już powinno być coraz lepiej tak naprawdę. Ale rosa dzisiaj siadła. Pogoda ma być. O, przy okazji podstawy już pod klimat zrobiłem. Nie wiem, czy to już będzie film wcześniej, czy później o tym, ale pomału do przodu się zaczyna wszystko dziać. <clears throat> No jedziemy. O, moment, czy tu się coś zmienia? To raczej się nic nie zmienia. 2640. No tu już, o, tu już 600 watów. Także obcinam i dalej wam to przyspieszę.
Jak widzicie, już się ustabilizowało 4006 W, także zobaczmy, jakiej on już jest pozycji. Ja pamiętam, ile on minut idzie, ale tutaj za dużo jest zmiennych. Po prostu musiałbym mieć stoper albo coś, żeby tego pilnować, a to jest tak na spontana, wam powiem wam, kręcone dzisiaj, bo jest okazja, a ja lubię takie okazje różne. Nie, już dojechał na swoje miejsce. Także już jest na swoim miejscu, nawet ono minutę musi być teraz przestawiony jeszcze i wrócić, ale to nic nie zmieni, wierzcie mi, będzie 4000 watów, także widzicie, jaka jest różnica. Ja jeszcze w Excelu zrobię ramkę, żeby było porównanie do tego, z jednego i drugiego, ile było przed, ile było po. Ale widać od razu było 500 watów, jest 4000, także... A godzina, już żebym was nie kłamał, 7:52, 8 rano. Także idzie ładnie. A mamy teraz, co my teraz mamy? Lipiec, tak. 7 lipca mamy. Nie wiem, kiedy wyjdzie materiał, postaram się jak najszybciej. Ale różnie to bywa, bo cały czas jest coś do roboty. Także idę go zapuścić jeszcze o minutkę i niech produkuje. No i tutaj trochę to lepiej wygląda. Przyrost mocy nie był zaskoczeniem, ale widać tutaj, jaka jest różnica między monokrystaliczną i bifacjalną instalacją, bo to około tam 8 do 10 minut, nawet nie, tam około 8 minut tracker jechał. I jak widzicie, instalacja monokrystaliczna podniosła się w tym czasie o 40 watów, to bardziej, że tam może zawiało albo inne sytuacje, no to 40 watów to praktycznie to jest 1%. Ja tutaj średnio wyliczyłem, bo trzeba było po przecinku liczyć, ale nie o to chodzi. Ale mniej więcej w tym samym miejscu była i pod tą samą energię produkowała. A już tylnia strona na początku dawała nam 560 watów, czyli 11%, a po obrocie już dawała nam 4000 watów, czyli 80%. Jak widzicie, 10% różnicy pomiędzy monokrystaliczną a bifacjalną, także dalej jest przewaga tej tylnej strony, chociaż to była Godzina wczesnoporanna i jeszcze to światło odbite, nie wiadomo jak na to nie działało ogólnie. Ale jeśli Was bardziej interesuje, jak działa panel bifacjalny, to ja już mam z tego eksperyment. Udało mi się bardzo dużo z niego energii wydusić, tylko musimy tutaj poszukać, bo ogólnie tutaj cały ten wykres do moich eksperymentów, także tu są wszystkie moje takie, o tego nam chodzi. Wszystkie moje wyliczenia, niewyliczenia, wszystko co robię, to sobie wrzucam właśnie tutaj, żeby mieć w jednym miejscu. Zaraz to znajdziemy. Spokojnie. Jest tutaj, muszę przesunąć, żebyście dobrze widzieli. O, i mamy, ok. Wydaje mi się, że będzie widać. Link do tego Wam wrzucę tutaj u góry, do tego eksperymentu. I widać, tutaj był właśnie badany panel 405 W. Widać sam tył, sam tylko tylnia strona była obrócona do słońca, a przednia strona była zasłonięta zupełnie, czyli sam tył dawał nam 53%, kiedy panel normalnie, znaczy o inaczej, kiedy sam przód, a tył był wtedy zasłonięty, dawał nam 84%, a już normalnie panel odkryty z jednej i z drugiej strony bez żadnych ekranów, tylko z tłem, no ta trawa była tak naprawdę w tle, wszystko jest na filmie, dawał nam 90% i w tym eksperymencie udało się z niego wydusić aż 111%. Tutaj, a mamy właśnie, przepraszam, oj, bo mi się coś wkliknęło. Przy temperaturze panela 44 stopnie, pamiętajmy, SCC dla panela to jest 20-25. Także w takiej temperaturze wyciągnąć 450 W z 405 watowego panela to już jest wyczyn, to nie jest takie proste, jak się wydaje. Także tak to na dzisiaj wygląda. Fajna okazja się trafiła, bo specjalnie by mi się chyba tego trackera nie chciało obracać, bo, że tak powiem, szkoda energii, a jest przypadek, to z takich przypadków wyciągam po prostu takie eksperymenty. Także pozdrawiam Was serdecznie, słoneczka życzę w dzień, deszczu w nocy, trzymajcie się ciepło.